Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Karo i dzisiaj zapraszam Was na e, krótki horoskop, co dla strzelców w nowym miesiącu lutym. E, ja prowadzę ten kanał razem z wróżką Kasią, która zajmuje się runami i e, serdecznie zachęcamy Was do zostawienia subskrypcji na tym kanale, żeby być z filmikami, które tutaj będą się pojawiać na bieżąco. Także nie przedłużam i już e, zabieramy się za karty. Zobaczymy, co chcą Wam przekazać na miesiąc luty. Co u strzelców w lutym? Co na luty dla strzelców? To będzie praca, finanse, relacje oraz karta rada. No i sprawdźmy. Ok. Drogie strzelce, zaczynamy od spraw zawodowych. W pracy na miesiąc luty dla Was karta czwórki pucharów. Są z nami jakieś strzelce, które być może poczują pewnego rodzaju rutynę, wypalenie, znudzenie zajęciami, które wykonują w pracy. To jest karta, która mówi o stabilnej sytuacji finansowej, także również dobra informacja dla strzelców, które gdzieś w ostatnim czasie to, tą stabilność miały zachwianą. Ta karta zwiastuje czas stabilności i uspokojenia spraw zawodowych, ale dla niektórych strzelców może być gdzieś tam informacją, że w tym miesiącu właśnie może przyjść takie znudzenie, brak nowych pomysłów, brak troszeczkę też chęci do realizacji zadań w pracy. Także tutaj trzeba będzie troszeczkę powalczyć z własnym nastawieniem, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Troszeczkę bardziej skupić się na tym, żeby doceniać to, co już macie, to do czego doszliście, niż ciągle zwracać uwagę na braki. Jeśli chodzi o sprawy finansowe, no to tutaj przepiękna karta Słońca. Drogie strzelce, myślę, że wszystkiego, czego się podejmiecie w kwestiach finansowych w tym miesiącu, będzie przynosić Wam sukces. To jest karta bogactwa, to jest karta sukcesu, karta szczęścia, karta nadziei, więc to będzie dla Was bardzo dobry miesiąc pod względem finansowym. Są jakieś strzelce z nami, które mogą otrzymać w lutym jakiś prezent bądź upominek. Również ta karta zwiastuje udane zakupy. Także warto się z tego cieszyć. Jeśli chodzi o sprawy miłosne i związkowe, to w tym miesiącu, drogie strzelce, będziecie być może bardziej skupiały się na sprawach takich przyziemnych, związanych z Waszym związkiem, praktycznych, organizacją codzienności. Myślę, że dobrze będziecie się gdzieś tam czuły i sprawdzały w roli takiej organizatorki przestrzeni domowej, w, w roli jakiegoś opiekuna. Ktoś z bliskich na pewno będzie potrzebował Waszego wsparcia, Waszej opieki. Także tutaj to jest też karta, która namawia do tego, żeby w sprawach związkowych i w sprawach relacji łagodnie podchodzić do wszystkiego, co będzie się wokół Was działo. Nie podpalać się za szybko, nie działać impulsywnie, tylko tutaj z pewnego rodzaju łagodnością i właśnie taką, takim spokojem podejść do spraw, które będą się działy w Waszych związkach. Myślę, że też jest z nami jakiś strzelec, który gdzieś tam poczuje, że jego związek nabiera pewnego rodzaju stabilności w tym miesiącu. Karta rada dla Was, drogie strzelce, żebyście uważały na swoje przemęczenie. Nie bierzcie w lutym za dużo zadań na głowę, na barki. Mądrze rozdzielajcie zadania. Mierzcie swoje moce na zamiary, żeby się nie okazało, że macie za dużo na głowie, że bierzecie czyjąś odpowiedzialność na siebie, to wszystko Was przeciąża i po prostu jesteście zmęczeni, nie tylko fizycznie, ale również psychicznie. Także w tym miesiącu nie przeciążajcie się, znajdźcie czas na, na swoją regenerację, znajdźcie czas na odpoczynek, to będzie bardzo ważne w tym miesiącu dla Was. Także tak wygląda horoskop i prognoza na miesiąc luty dla strzelców. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co dobrego zabieracie ze sobą z tego czytania. Zostawcie łapkę w górę. Ja życzę Wam, żeby ten miesiąc był dla Was pełen sukcesów i do usłyszenia już niedługo. Pa, pa!